Kochani, mamy koniec kwietnia. Robimy przegląd naszej rozsady. Większość z tych warzyw, rozsady warzyw, została wysiana na początku marca, czyli rozsada ma półtora miesiąca. Potem dosiewane były różne warzywa, ale zobaczmy najpierw, jak to wygląda. Tutaj mamy w tej skrzyni inspektowej większość roślin zostaje już na noc. I tutaj mamy różnego rodzaju sałaty. To są sałaty dosiewane e, później troszeczkę, aniżeli na początku marca, bo te marcowe to już są w gruncie. Czekamy teraz na taki piękny dzień jak dzisiaj, na dzień e, wolny i będziemy te sałaty już przenosić do gruntu. Bardzo ładne, zdrowe roślinki. Jedyna ich pielęgnacja to jest podlewanie. Co tutaj mamy jeszcze w tym inspekcie? Zaraz wezmę jeszcze sobie od razu wodę do podlewania. <clears throat> Mamy tutaj jeszcze karczocha, rozsadę karczocha. Ona trochę przywiędła, zaraz wstanie. Wczesnym rankiem albo późnym wieczorem podlewam tę rozsadę. Jak jest na dworze, to wymaga e, częstszej kontroli, zwłaszcza kiedy inspekt jest otwarty. Tutaj jest rozsada okry. Ona już się nadaje do pikowania, więc czekam, aż przyjdą doniczki, bo niestety my już wszystkie wykorzystaliśmy. Okra jest trudna w naszych warunkach, bo dopiero wtedy, kiedy roślina się rozbuja, to u nas robi się wrzesień i robi się już zimno. A, tu jeszcze on nie zimuje, <laughs> znaczy nie zimuje, nie siedzi w rozsadniku, ale tutaj mamy taki piękny egzemplarz pomidora. Nie wiem, co to jest za odmiana. To jest pyszny pomidor, tak zwany nasz. Z naszych nasion, stara odmiana, smak pomidora, który pamiętacie na pewno z dzieciństwa osoby w naszym wieku. To jest zioło. To są te rośliny, które były doczepione do paczki zapałek. Tu nawet jeszcze widać, że są zapałki. To jest najprawdopodobniej jakiś rodzaj bazylii. Co teraz mamy w drugiej skrzyni inspektowej?
Z tych roślin, które zostają już na noc, mamy tutaj kapusty. To są kapusty czerwone, kapusty głowiaste. One zostały tak e, przeze mnie e, wczoraj zabezpieczone, ponieważ kładły się te liście i jedna kapusta drugiej przeszkadzała. Będę zaraz tę rozsadę też podlewać. Tutaj mamy jarmuże, też bardzo ładne, zdrowe roślinki. I jeszcze do siana rozsada kapusty późnej. Tutaj też jest kapusta czerwona i kapusta biała. Liścienie robią się już takie żółte, nie potrzebuje ich już roślina. A tutaj mamy rozsadę kalarepki. Pory. Por. Por w zasadzie, tutaj mamy główną rozsadę pora. I to jest por wczesny i por późny. I ta rozsada praktycznie rzecz biorąc nadaje się do przycięcia, więc będę musiała przyciąć. Nie powinna być dłuższa aniżeli centymetr, aniżeli dziesięć centymetrów, bo to wtedy wzrasta, wzmacnia i też część nadziemną i część podziemną. Tutaj mamy kapusty, które przechodziły kwarantannę i one już mają się, widzę, lepiej. Żółkły listki, więc dostały dodatkową porcję odżywienia. Tutaj mamy koper włoski, czyli fenkuł, też wymaga podlania, cała rozsada wymaga podlania. To jest właśnie ta codzienna też pielęgnacja, dbanie, żeby te rośliny miały e, odpowiednie wszystkie pięć warunków. A propos teraz fenkuła, czyli kopru włoskiego. O, to jak tutaj ukucniemy, to mamy już takiej wielkości kopry włoskie, które czekają też do piętnastego maja, żeby mogły iść do gruntu. Koper włoski w zeszłym roku fajnie obrodził na naszej działce. Tutaj już widać w tym miejscu będzie tworzyć się ta pyszna bulwa. Jeżeli nie jedliście do tej pory kopru włoskiego, to zajrzyjcie na naszym kanale w playliście kulinarnej. Jest przepis, oryginalny przepis włoski na fenkuł. Naprawdę jest to niezwykle pyszne warzywko. Tutaj też jeszcze mamy, bo dosiałam potem więcej, bo mówię, a tyle fenkułów to będzie za mało. Z każdej takiej rośliny wyrośnie jedna bulwa zaledwie. Dalej mamy tutaj, o jeszcze też właśnie karczochy. Piękne, sztywne liście.
Co tu mamy z warzyw? Mamy buraki, buraki ćwikłowe, buraki ćwikłowe. Tutaj mamy zioła. O, kalarepki. Kalarepki też wymagają pikowania, trzeba będzie je szybciutko pikować. I jeszcze pomidory. Żaden z tych pomidorów nie potrzebuje żadnej podpórki. Jest silnym, zdrowym pomidorkiem. One będą bezpośrednio w gruncie, tutaj pod tymi osłonami. Nie będziemy tych pomidorów prowadzić, więc jesteśmy też ciekawi, jak to nam wyjdzie. Z tych właśnie y, lubiących y, zimnie, zimno, zostających na noc mamy selery. Tutaj mamy selery wczesne. W tym rzędzie tutaj na tej palecie są selerki późne. No, widać, że roślinki są ładne. Nic im się tutaj nie dzieje. One mają gdzieś około teraz trzech tygodni. Więc mamy tutaj selery. I jeszcze papryki. Papryki. No, papryki będą zdecydowanie musiały być tutaj w tej folii, ale teraz, kiedy robi się ciepło, one zaczynają rosnąć. To widać akurat na paprykach, na pomidorach, że są to rośliny ciepłolubne, czy chociażby właśnie na, na tych karczochach, że kiedy jest zimno, no to tak jakby ta roślina zatrzymywała się w swoim rozwoju, a kiedy jest ciepło, kiedy jest słońce, no to ma właśnie takie skoki rozwojowe. I z tych roślin, z tych warzyw, papryka, karczoch, okra, to będą na pewno te, które właśnie będą posadzone tutaj w tym miejscu, czy w jakichś dużych donicach, czy w ziemi, to zobaczymy. Może popracujemy nad ziemią. I to chyba wszystkie warzywa, które mamy w rozsadach. I teraz musimy pamiętać o tym, żeby te rozsady miały zapewnione pięć aspektów do rozwoju prawidłowej rozsady, a potem zdrowej rośliny. Czyli muszą mieć odpowiednią wilgotność. Oczywiście zaraz trzeba będzie tę wilgotność zapewnić. Ta wilgotność nie może być za duża, bo jeżeli na przykład podlejemy obficie rozsadę i nie, za, nie zapewnimy przepływu powietrza, to za chwilę będziemy musieli otworzyć to nasze prowizoryczne okienko, to też to będzie niedobrze i wda się nam tutaj jakaś pleśń czy jakieś grzyby. Czyli musi być ten pierwszy warunek, to jest odpowiednia wilgotność, drugi warunek odpowiednia temperatura, Te rośliny, które są zimnolubne, jak te właśnie w inspektach, one w nocy mają ten chłód, który tak lubią, natomiast pomidory przenosimy jeszcze do domu na noc. A kiedy jest tak ciepło, to widać, że to ciepło roślinom służy, one po prostu rosną w oczach. Czyli drugi aspekt to jest odpowiednia temperatura. Trzeci aspekt to jest ruch. I jeżeli te rośliny są na przykład w inspekcie albo na zewnątrz, no to mają ten ruch zapewniony. Tutaj, tutaj raczej takiego ruchu nie ma, ale kiedy je wnosimy, wynosimy, to ten ruch nieustająco jest. Przestrzeń to jest kolejny warunek, który musi zostać spełniony, dlatego te pomidory zostały przeniesione do właśnie takich skrzynek i przesadzone do większych pojemników, doniczek, żeby miały ten, tę przestrzeń zapewnioną. Wilgotność, temperatura, powietrze, ruch, a piąty aspekt? Nie powietrze, czekaj.
Dożywienie?
Nie. Wilgotność, temperatura, światło. Światło, widzicie. Piąty aspekt to jest światło, więc te rośliny, jeżeli są na zewnątrz i jest jeszcze właśnie taki dzień słoneczny jak dzisiaj, to są przeszczęśliwe i nie musimy ich już doświetlać. Zresztą nawet jeżeli jest dzień pochmurny, to one i tak swoje światełko będą umiały wziąć. Tu mamy jeszcze, jeszcze zapomniałam o cebuli dymce. Cebulę dymkę mamy też na działce, jak i tu. Zaczyna sobie rosnąć. No i dynie, które już mają liścienie i zaczynają wypuszczać liście właściwe. I tak codziennie zajmując się naszą rozsadą i pielęgnując ją, kontrolując jej jakość, to jest konieczne, żeby kontrolować codziennie jakość rozsady i żeby oglądać, czy nic nie dzieje się z liśćmi, czy nic nie dzieje się z ziemią. Jeżeli włożymy dzisiaj w to przygotowanie dużo wysiłku, no to potem czeka nas mniej pracy później, kiedy rośliny pójdą już do gruntu, bo zdrowa rozsada daje nam potencjalnie zdrową roślinę dorosłą i piękne plony. Naturalnie będziemy musieli być może zmierzyć się z jakimiś szkodnikami, ale już się na to przygotowujemy, już sobie nastawiamy gnojóweczki i czekamy, co będzie w maju.